Znajduje się wiele preparatów z kolagenem, ale na co zwrócić uwagę, aby wybrać ten najbardziej skuteczny? Pierwszy, kolagen morski. Pochodzenie białka ma ogromne znaczenie i w przypadku problemów ze stawami zalecany jest głównie kolagen rybi, gdyż jest najbardziej zbliżony budową do ludzkiego kolagenu. Drugi, kolagen liofilizowany. Technologia otrzymywania białka ma duże znaczenie w jego dalszej skuteczności. Liofilizacja to nieinwazyjny proces produkcji pozwalający zachować pierwotne właściwości białka. Z wyższą skutecznością wiąże się również cena. Trzecie, kolagen płynny ma największą przyswajalność naszym organizmem, stąd też wyższa cena. Czwarte, kolagen na odbudowę chrząstki. Warto wiedzieć, że budulcem chrząstki stawowej jest kolagen typu dwa. Piąte, czysty kolagen na stawy, czyli oznaczony literą A. Ma on najwięcej substancji aktywnych oraz najwyższą jakość. Działanie kolagenu na stawy wspomaga dodatkowo obecność w preparacie witaminy C, glukozaminy oraz kwasu hialuronowego. Zwiększają one jego wchłanianie i działają antyoksydacyjnie. Dla zachowania właściwej kuracji kolagenem warto odpowiedzieć na jeszcze dwa pytania. Jak stosować kolagen na stawy? Najlepiej między posiłkami. I drugie pytanie, jak długo stosować kolagen? Zaleca się co najmniej kurację trzech miesięcy. Oczywiście można przedłużyć. O tym, jaki kolagen posiada te wszystkie właściwości, proszę pytać w prywatnych wiadomościach.